Siemanko, to już drugi odcinek Happy Wheelsa. I tu jesteśmy, gdzie skończyliśmy. No jak zwykle miecze musiały. Chamstwo w państwie. Jest! No. No win. Hello? No, pewnie zapomniał. Tam widzę dzieciaka. Będziemy chorem pewnie rzucać. Śmierć! Żyjemy! Jest! Żyjemy, o no, miecze nam się w dupsko wbiły. Tak śmiesznie to wygląda. No już nie jęcz, no! Wyjmiemy sobie. No, ja sobie głowę przebiliśmy. Tutaj ostatnia próba. Jesteśmy tu, gdzie skończyliśmy dokładnie. Non. Timmy. Bomba. Nie! Haha, chamstwo. Ale chamstwo. Na. Teraz. Teraz zobaczymy. Jeszcze miecze. I bum. No bum. Gdzie jest bum? No. Agent Jack. Agent Jack. Co to za lew? Pewnie jakiś głupi. What? Co to? No. Ha! Nie! Gówno z tego levela, tyle powiem. Chamstwo w państwie. Tu graliśmy ostatnio Ninja Skills Test. Pan Kosiarz. Strasznie się zwiesza, więc będzie dużo maszyn, przez które możemy zginąć. Tak, kusze są. Nie lubię kusz w Happy Wheelsie. No kusze zniosę, ale harpunów nie znoszę wprost. O, trafiona strzała w dupcie. A, już nie żyjemy. A, tam topory były. A, to nawet. Dla Kuby. Co to jest? Chociaż nie jestem Kuba. Dziadziuś. Lecim! Jest! Lecę, lecę. Nogi nam się wyprostowały. Leć! Zginęliśmy. Może rowerzysta z synkiem? No, już zginął. Czyli ta postać się nie nadaje. Wesoły kosiarz. Łotach! Nie wiem, jak on to zaplanował wszystko. Kurde, no nie, zawsze w to samo miejsce mu się to wbija. Pani Grubas. Ale żyje przynajmniej. Biło się, ale żyje. Ciśnij do przodu, no! Głupia baba. Panem uniwersalnym zagramy. O! Pan uniwersalny przeżył. Jest! Nie! <laughs> Aż tak blisko było. Pogo?
Po głowie się w tyłek wbiło, jak nas wygięło! Żyjemy jeszcze w ogóle? Nie tak szybko pędzi, że nie widzę nawet. Mama, synek i córeczka. Poleciał jeden dzieciak. Córeczka pcha. Pcha, pedałuje. Mama zginęła i synek, a ja muszę dalej cisnąć. Dobra, już. Dajmy sobie spokój. Ostatnia próba przejścia, tylko muszę się zastanowić, którą postacią. Pan Jones odpada. Mikołaj się nie przeciśnie. Oni może. Straciłem dziewczynę. Że jest! Nie! Dobra, ale level fajny. Co gadam, mogłem 4 gwiazdki dać. Min. Rzut miną. What? What, what? No! Panem uniwersalnym, o. Ha, ha, ha! Masz. Jest! Nie! A więc musimy wystawić ręce i to łapać. No! Co to jest? Ale gra fajna całkiem. Nie wiem, muszę powiedzieć, gra bardzo fajna. Czekajcie jeszcze chwila, chwila, chwila. Ja już przegraj. 5 gwiazdek takiemu levelowi się należy. Nie wiem, czy to było? Arrow Run? Skąd ja wiem to? Ice this, coś tam. What? Kosiarz. Kosiarza też ścięło. Dziadziuś! Pan uniwersalny. Nie. Wszyscy tu giną, nie wiem po co on to... Co? Can't you survive? Awesome. Nie, tego nikt nie przeżyje. Może pan uniwersalnemu się uda. Jest, pan Nie, tam. Easy jump map. Nie, żadnego Justina Biebera, kurna, no musiałem. Go. Normal. Oh yeah. No, nie. Angielski, polski, coś tam. Jest! <laughs> Haha! Pięknie! Happy Wheels, to ja tak gram codziennie praktycznie mówiąc. Od razu oczywiście jak lekcję zrobię. Why? What the... <laughs> A! Ona krzyczy why? Jak ten typek zginie cały.
To już było. Fly, fly było. To już było. Gladiator's Fight. Czy Gladiator Fight, przepraszam. Gladiators przeczytałem. Co my wzięliśmy? A. Jackson, George, Sam, John. Jestem lepszym gladiatorem niż wy, gnoje. Harry. Assassin Timmy. Żaden z niego asasyn, taki gówniarz mały. Skok! Skok! Wciągnij resztę, panie kosiarzu. To fuck, czy wy tutaj widzicie to? Nie, a temu z gardła to wyrasta. Dla ten Gladiator Fight. Hold her. To już było. Quiston już był. Jet Run. Co to jest? Run jakiś. Do runów to pan się przyda. O ten. Nie! Nie, nie! O, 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 o! Fuck! Ale fajne, fajne, bardzo fajne. Jeszcze, tak mi się spodobało, że jeszcze jedną rundkę zagram. Leć, Timmy, leć! Żyje? Nie, nie żyjemy. A tamten mały gdzie? Jego kadłubek. Nie, tułowie jego leci. O! <laughs> Adventure on Cliff. Uniwersalny pan. Leć im, leć! A, bo trzeba wyskoczyć. Nie, to nie on, to nie on. Tam widzę, że trzeba wyskoczyć, to może ojciec, ojczym z synem. Ojciec z synem. Jej, nie! Musi się rozpędzić. Slow tu niby pisze, trzeba rozpędzić się. To przeskoczyć. O, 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 o. Dobrze idzie, dobrze idzie. Nie! Jezu. Shadow? To już było, nie wiem. Najwyżej jeszcze raz tą samą planszę weźmiemy. Tego nie było! Ale widzę, dobrze wybrałem, pan kosiarz się zabawi. Dawaj, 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 kosiarka. Yeah! Mordor. Śmierć tym typom. Niektórzy mówią, że to są żule na wózkach. No lećcie, nie chcą się zmielić. To już było, tak, to już było, to już było, to już było.
What is your level? Dziadziuś, moja ulubiona postać. A! Mógłbym chociaż napisać, że Pogo. Coś związane z Pogo. Dobrze, że mi na... Co? Dobrze, że czego? Co? Już mi wypadło z głowy. Dobrze, że to ten. Znaczy, nie, nie. Właśnie źle, że nawet Pogo nie mógł dać jako tej postaci głównej, że bez wybierania. Niektórzy nawet dają takie wyzwania Pogo. Ja to nie mówiłem przez chwilę. Przepraszam was.